Lasts forever.
Siemano, babano, z tej strony Filip, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie znów w Lucky Block w Minecrafcie, bo ostatni, ostatni odcinek wam się bardzo spodobał. Z Lucky Blocków, to dlatego postanowiłem, że zrobimy jeszcze jeden, bo czemu nie? I dzisiaj, tak jak o, y, mówiłem już w ostatnim odcinku chyba Lucky Block i w Need for Speedzie, powiedziałem, że zrobimy od zera do minus sto luck. No. Więc nie będę przedłużał i zacznijmy. Tylko co muszę tutaj jeszcze wziąć. Okej. Okay. Muszę tutaj włączyć jeszcze dzień. I spróbujemy jeszcze raz. Kamerę keep inventory albo inventory um, true. Zobaczymy, czy się zaktualizował. Game mode zero. I zaczynamy oczywiście od zera. Aha. Czekajcie, jeszcze raz zero. Mhm. Nic specjalnego, no. Diament jakiś tam. No, weźmy wełnę sobie, jakby co. Eat me. <laughs> Okej, super. E, dobrze, muszę to tutaj trochę posortować, bo nie mam tutaj tego posortowanego niestety. Dobra, jednak mam. Dobrze, minus dziesięć szczęścia. Okej. Super. Nic specjalnego już. Pamiętajcie, jeśli nie oglądaliście ostatniego odcinka, to go obejrzcie na pewno. Musicie go obejrzeć. I oczywiście zostawić łapkę do góry i suba. Ale zlagowałem się. No, <clears throat> kolejny. Też postanowiłem, że nie zrobię te... Yy, bo kto oglądał ostatni odcinek, ten wie, dlaczego już nie robię. Wszystkie w jedną kubkę. No, zjadłem cię. Co się stanie? Dobrze, że nie. Jakoś... <gasps> Nie! Nie, no ja nie wiem, gdzie to było. Kurde. <laughs> A to, ja, dobrze, już wytłumaczam. Przetłumaczę. Słuchaj, e, mój nick. Umrzesz nie przewidziano jak. No, czekajcie, polećmy to. Bo ja tu niechcący rozwaliłem trochę. E, bombą atomową. No, naprawdę bombą atomową. Nie kłamię. Nie będę prezentował, bo będzie mi lagował komputer.
Mam nadzieję, że to nie wybuchnie. Dobrze, musimy wziąć nowe, a bo film byłby i tak za krótki. Weźmiemy tutaj, nie będę robił żadnego cięcia, bo film jest krótki i tak będzie krótki, no dokładnie. I nie będziemy robić żadnych przerw tutaj. I czekajcie, mieliśmy chyba trzydzieści już. Nie, albo dwadzieścia. Nie wiem, zróbmy trzydzieści. I jeszcze sto będziemy musieli sobie dodać. Dobrze, dajemy się tutaj. Oczywiście ja jeszcze muszę... Clear. Mm, jeszcze spawn point. Dobrze. Mogłem już te, też dać łóżko, ale nie wiem. Aha, i teraz tego, co było, e, minus trzydzieści będę musiał dwa razy wykopać. Taste water. O, o, to jest fajne, no tak jak w ostatnim odcinku, tylko że z tym innym. Dobrze, jeszcze raz. No, co ja mam zrobić z Endermanami? No super, trzeba sobie ich pokonać. Trzeba, że sobie ucieknę. No też mogę. Nie dałem sobie jedzenia. No w ta, jak zaczynałem odcinek, to wszystko było przemyślane, wiecie co, nie? O co chodzi. A tutaj teraz nawet sobie jedzenia nie dałem. Wyobrażacie to sobie? Bez jedzenia? Nie fajnie. Dobrze, miejmy nadzieję, że mnie nic nie zabije. Aż. No. Okej, minus czterdzieści. Jezus Maria, znów ty przyszedłeś. Ostatnio już się mieliśmy, no już, już nic specjalnego. No, chociaż w sumie szczerze mówiąc. Tak od... Ja jestem graczem Bedwarsów, panie. Tak żyję. O Jezus Maria, czy on, czemu on może takie te robić? W ostatnim odcinku nie było tych blazów aż tyle. Ale około to samo to jest. Jak wziąć to tak, tak. Z moją myślą. <laughs> Aha. No super. Mhm. Podoba mi się. Nie nudzi ci się Herobrine? Aha. No, to samo co w ostatnim odcinku, no. Będę mógł użyć ten sam tytuł filmu. Herobrine przyszedł do mnie. Nagle.
Ale tylko, że w ostatnim odcinku go nie widzieliśmy za bardzo. No tak, to, tam, takie rzeczy się tam działo, że jakbym umiał, to bym wam dał teraz tam wcinkę, co tam się działo. Ale nie umiem. Dobrze, spal się tam. Ja cię kręcę. Dobrze, widzowie. Gramy modę jeden. Ratujemy sobie trochę. Na mnie tam nigdy nie było. Ale szybko do góry lecę. Zero. No i co robimy? Otwieramy dalej. Minus pięćdziesiąt, jeśli tu znów będzie Herobrine. Co? Co to jest? Jakieś małe iskierki ognia mnie śledzą. <coughs> Nieciekawe. Minuta siódma trzydzieści. Tutaj mogę sobie dać jakąś muzykę, jakąś pewnie słyszymy. Super. Bardzo mi się podoba. Game mode. Dobrze, już coraz mniej. Coraz mniej nam zostało. Zaraz mogę skończyć ten odcinek. I potem będę wolny. I nie będę musiał już nic ten, czy mogę nie nagrywać, ale trzeba wam dać to szczęście oglądania mnie. No. Bo jeśli mnie oglądacie, no to za... O, Jezu, znów bym sobie jedzenie nie dał. Nie, jeśli mnie oglądacie, no to zapewne e, jakiś ten magia. Nikt mnie nie ogląda. T zero. Okej, zostało nam pięć lucky bloków. Tak? No nie! Nie no! Już tam będą moje ity gdzieś. Nie, no dopiero zacząłem i nagle to samo się dzieje. Ender Pearl jeszcze muszę dać. Game mode jeden, no. Kurde. Więc tak, zacznijmy od jedzenia, bo go zawsze zapominam. Miecz. Ten. Już mi się już nie chce gadać normalnie, no. Tyle przeżyłem, już Ender Pearl. Ender Pearl muszę sobie dać. Okej, no, teraz tylko cztery już muszę zrobić.
Ale tych czterech chyba się najbardziej boję. Jeśli tamty już mnie zabiło parę razy, no to co dopiero to. Ale okej, mam enderpearly, jakby co, no to ja się wytepam. Jeśli jeszcze raz coś takiego zobaczę. Big Bomb, small... Nie, <laughs> tego nie będę puszczał. Bomb. Czy to jest Big Bomb? Okej. Coś fajnego dostaliśmy, no. To niby złe, ale zobaczcie, no nie odpaliło się. Fajne. Podoba mi się. Dalej. Mhm. Nic się nie stało. Nie wiem, czy nic się nie stanie, czy... Okej. Okay. Nie, no panie, ja będę musiał więcej odcinków takich zrobić, no bo tu nie wiadomo, co się dzieje. A nie, no to jest na, na serio, no ja na, sam nie wiem, co się dzieje. No, czy zrobię? Robimy dzień, bo mi się nie chce w nocy. Okej, przedostatni już. Trzeba by było ten filmek przedłużyć, chociaż nie wiem. No nie, <laughs> Wither Storm. I mam, nie. <gasps> Mam miniaturkę już. Przynajmniej będę miał jakąś miniaturkę już co, na następny, na ten film. Co to jest? Nie, no dobra, dajcie mi otworzyć ten ostatni, no. Dajcie mi to już otworzyć. Ja nie chcę z wami walczyć, tam dajcie mi otworzyć ten ostatni. Nie, że w tą samą stronę rzuciłem. Nie, dobrze. Dobrze, tam już nigdy nie wrócimy, raczej. Aż wydaje mi się, że właśnie... Nie, to ostatni przyszedłem. I ostatni. Sto. Co to jest? Bomby! Nic mu to nie dało. A teraz, patrzę. Sam się. Dobrze, i tym menu chyba zakończamy ten film. Dziękuję za oglądanie. Nara!